Wiecie, dlaczego przestałam opowiadać z taką dokładnością o trudnych rzeczach, które mi się przetrafiały i rozdrapywać traumy swoje i tak dalej? Bo moje ciało nie odróżnia czasu. Czas jest konceptem umysłowym. I ja, mój umysł wie, że jak opowiadam o czymś, to jest to w przeszłości, ale dla mojego ciała, jeżeli jakaś myśl pojawia się dzisiaj i jeżeli jakieś słowa pojawiają się dzisiaj, to dla mojego ciała to jest dzisiejsza rzeczywistość. Co de facto oznacza, że za każdym razem, kiedy ja rozdrapuję jakieś rany i kiedy ty też rozdrapujesz jakieś rany, żeby o nich opowiedzieć po raz 15, 17, kurwa 200, twoje ciało przenosi cię w czasie do tej traumy i zostajesz tam w tej traumie. I ja zostawałam przez długie lata w tym samym stanie, w którym byłam zawsze i oczywiście jeszcze to pięknie opakowywałam sobie słowami psychologicznymi, mądrymi i tak dalej, że ja się przecież rozwijam, że ja przecież nazywam rzeczy i tak dalej, i tak dalej. A wszystko to tak de facto sprowadzało się do tego, że ja trwałam w tym, czym byłam przez całe swoje życie, tylko teraz mądrze to nazywałam. Więc przestałam to robić. Przestałam również opierać swój marketing na tym, jak to było kiedyś, bo ponownie musiałabym wrócić do swojego stanu z kiedyś, którego tak de facto już nie chcę. Ja chcę żyć tu i teraz, w tym stanie, w którym jestem teraz, ponieważ mam tylko dzisiaj, jest tylko dzisiaj, a wszystkie myśli i rozważania o tym, jak było kiedyś, tak de facto zapierają mi dzisiejszy dzień, który jest jedyny, wyjątkowy i tak naprawdę mogę jutrzejszego nie dostać.